Dzień dobry. Zapraszam na, na część drugą zaczarowaną, Zaczarowanego lasu. Tytuł: Magiczna korona i magiczny lew. Część druga. Zaczarowany las. Dym, dym, dym. Więc pewnego dnia, dawno, dawno temu, pewnemu panu zaginęła korona. W magicznym lesie znalazł ją lew. Lew założył ją na, go- na głowę. I nagle grzmoty w nią uderzył piorun. Zaczęła, y, zac- zaczarowała lwa. I teraz y, lew był pod kontrolą tego złego pana, który miał wróżkę w pierwszej części. Więc królowa Róża i król Józef szukali zaczarowanej korony. Aż nagle za- znaleźli tego lwa. Pomyśleli, o Jezu, czemu on ma grzywę do ziemi? Trzeba mu skrócić o centymetr. Kr- powie- powiedziała królowa Róża. A król Józef powiedział, nie, trzeba mu całą obciąć. Mm. A królowa Róża powiedziała, no to kawałek, tak żeby było ładnie. Potem znaleźli zaczarowaną miksturę i powiedzieli, żeby lew wypił tą miksturę. Lew im nie zaufał, więc um, potem przekonali lwa, żeby wypił tą miksturę. Potem się okazało, że się od, odczarował z, y, magiczn, z magicznego zaklęcia, którego przekazała mu korona. Obcięli mu grzywę i teraz codziennie opiekują się lwem, który powinien... Który opiekują się lwem. Koniec. Zapraszam na, kolej, na kolejne słuchowisko, czyli przygoda żuczka i ślimaka. Do zobaczenia. Bim, bim, bim.